Już 23. konkurs Międzynarodowego Rysunku Satyrycznego. Pokrótce tylko wyjaśnię i podpowiem być może części z Państwa, że prace na ten konkurs napływają naprawdę z całego świata. W zeszłym roku doskonałe prace z Iranu, w tym roku również przekrój światowej kreski, światowego rysunku i różnego podejścia do tematu. Temat tej wystawy, która jest prezentowana, czyli zeszłorocznego konkursu Olense Kartoenale, dotyczył balonów, cepelinów i innych fantastycznych latających cudów.
Sobotę to 24 marca na 19 koncert.
Jak Państwo się przekonacie, podejście do tematu może być naprawdę bardzo zaskakujące. I jak za chwilę, mam nadzieję, też pan burmistrz Państwu podpowie i opowie pewne kulisy, sami Belgowie, wybierając prace, które zdobyły główne nagrody, mieli z tym problem.
Szanowni Państwo, tak jak Paweł powiedział, mieliśmy okazję przebywać na tej otwarciu wystawy w Belgii. Jury miało rzeczywiście kłopot z prostej przyczyny. Natchnieniem do niektórych prac są znane już w świecie prace znanych artystów. No i ci, którzy rysują karykatury, często z tego czerpią. No i były zarzuty oczywiście, że te najlepsze prace niekoniecznie są takie samodzielne i to niekoniecznie są oryginalne pomysły. Natomiast rzeczywiście w Belgii ta wystawa cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem i w samym mieście.
Szanowni Państwo, to już nie przedłużając, serdecznie zapraszam.
Jedziemy z wystawą, kochani, fantastyczne prace, satyra bez słów. Mamy tu, proszę zobaczyć, według mnie bardzo fantastyczną pracę, taki wisielec, który na baloniku z flagą grecką. No to oddaje temat, który jest wałkowany ostatnimi czasy. Trafiony w dziesiątkę. Jest jeszcze kilka fajnych prac, które pokazują, w jaki sposób można bez słów rozśmieszyć publiczność. I to jest fajne. Ta wystawa jest co roku. Zapraszamy wszystkich do oglądania. Pośmiejmy się razem.